Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jakiś rok temu testowaliśmy ten wykrywacz. Dzisiaj sprawdzimy sobie go w terenie. Próbujemy sobie poszukać jakichś ciekawych rzeczy. Jest dzisiaj akurat ładna wiosenna pogoda. Ryby sobie w oczku pływają, niedługo to oczko będę musiał ogarnąć, wymienić sobie wodę. Ale rybki się rozmnożyły i małe karasie kolorowe sobie pływają. Roślinki po zimie też będę musiał sobie ogarnąć, ale to pewnie na jakimś shortcie zobaczycie. A co do wykrywacza, to najlepszej jakości on nie był, ale działał, coś nam znaleźć się udało, więc zobaczymy, czy znajdziemy dzisiaj jakieś śmieci, a może jakieś stare monety. Poszukamy sobie tutaj u mnie na mojej prywatnej posesji. A może zrobimy sobie z wykrywaczem metali serię na kanale, ale zobaczymy, subskrybujcie, możemy sobie lecieć. Idziemy sobie w kierunku pola, po takiej tutaj ścieżce z trawy. Na razie żadnych sygnałów nie widzę, ale zobaczymy. Ostatnio sobie chodziłem, ale nic wartościowego nie znalazłem. Jakieś tam same baterie albo folię aluminiową. Nawet udało się znaleźć tam jakieś klucze, które wypadły kiedyś z traktora. O, mamy. O, jest tutaj sygnał. I tutaj po chwili udało mi się namierzyć ten przedmiot. Jest to kawałek drutu, który tutaj już tkwił w tej ziemi trochę. Idziemy dalej. Teraz wracam z regularnością. Filmy się pojawiają co sobotę dłuższe, a na tygodniu 3 shortsy. I mam kolejny sygnał gdzieś tutaj, więc kopiemy. Tutaj kawałek się dokopałem, ale to musi być jeszcze głębiej, więc kopiemy dalej. No dobra, chwilę to zajęło, ale znalazłem takie coś. Nie wiem, co to jest, możecie napisać w komentarzu, jeśli wiecie. Nakrętka to nie jest, trochę cienkie. Idziemy dalej. Minęła chwila czasu, myślałem, że już nic więcej nie znajdę, ale jednak sygnały dalej były. Po chwili tutaj znalazłem sygnał, już trzeci, więc możemy przystąpić do kopania. Dobra, już wykopałem i najprawdopodobniej to była ta folia aluminiowa niestety, więc znaleziska nasze dzisiejsze nie są za fajne, ale jeszcze spróbujemy sobie coś znaleźć. Idziemy dalej. Przeniosłem się teraz tutaj dalej trochę na pole, bo stwierdziłem, że tam może być więcej tej folii aluminiowej. Tutaj macie firmę wykrywacza, jakbyście chcieli sobie kupić. Ja wtedy zapłaciłem za niego coś powyżej 100 zł. Może kupię sobie w przyszłości trochę lepszy.
Ja i tak nie chodzę za często z wykrywaczem. No i coś mamy w tym miejscu. Tutaj niestety nic nie było, tylko taki mały drucik. To już było ostatnie miejsce dzisiejszego odcinka. Zostawcie 20 łapek w górę, a zrobię kolejną część i wybierzemy się w ciekawsze miejsce. Może uda nam się znaleźć coś lepszego. I zakończymy sobie ten odcinek, gdzie zaczęliśmy go rok temu. Do następnego, cześć!